W wielu naszych filmach przybliżaliśmy Wam postacie, które miały znaczący wpływ na społeczność głuchych na całym świecie. Dziś poznacie kolejną inspirującą osobę, tym razem pochodzącą z Kenii. Anne Buore Oginga, będę migać w skrócie Anne, to słysząca kobieta, która zafascynowała się tym, jak komunikują się osoby głuche. 16 maja 1979 roku rozpoczęła pracę jako sekretarka w Kenijskim Towarzystwie na Rzecz Dzieci Niesłyszących. Jej zaangażowanie i determinacja sprawiły, że już rok później, w sierpniu 1980 roku, awansowała na stanowisko dyrektora wykonawczego tej organizacji i pełniła tę funkcję aż do grudnia 2000 roku. Czym zajmowała się Anne? Przede wszystkim walczyła o lepszą edukację dzieci głuchych. Dzięki jej staraniom w całej Kenii powstały 32 placówki edukacyjne dla dzieci niesłyszących. Była również członkinią zarządu 16 szkół dla dzieci z wadą słuchu, aktywnie przyczyniając się do poprawy ich funkcjonowania. A było co poprawiać. Jak wspomina Ann, nawet szkoły dla głuchych często nie wiedziały, jak odpowiednio wspierać swoich uczniów, a słyszący rodzice nie mieli pojęcia, jak komunikować się ze swoimi głuchymi dziećmi. Mimo wielu osiągnięć Anne podkreśla, że problemów wciąż jest bardzo dużo i nadal jest wiele do zrobienia. Dlatego, gdy w grudniu 2000 roku dobrowolnie przeszła na emeryturę z Kenijskiego Towarzystwa na Rzecz Dzieci Niesłyszących, planowała zaangażować się w działania organizacji walczących o prawa głuchych w całej Afryce. Niestety przeszkodziły jej w tym problemy osobiste. Trzeba przyznać, że wyzwania, z jakimi mierzą się osoby głuche, są podobne na całym świecie, niezależnie od tego, czy mówimy o Kenii, Polsce czy jakimkolwiek innym kraju. Na koniec mam pytanie. Czy podobają się Wam takie krótkie historie o osobach działających na rzecz głuchych? O kim chcielibyście, żebyśmy opowiedzieli w kolejnych odcinkach?